Siema, z uwagi na to, że pomału kończy nam się marzec, zostało dosłownie parę dni, a ja w swoich filmikach wcześniejszych mówiłem Wam dużo o decyzji w sprawie obligacji dla Bitcoina. No i niestety, ale nie mogę znaleźć tego zgłoszonego projektu, którego termin ostateczny miał wypadać na koniec marca. Szukam cały czas i nie mogę tego znaleźć. Jak się coś pojawi, jak znajdę, to oczywiście dodam wzmiankę o tym w komentarzu. Na ten moment znajduję bardzo dużą ilość innych zgłoszeń, których terminy po prostu przypadają. Pierwsze takie z podstawowych chyba na kwiecień. Mogą zostać one przedłużone i to jest dość, powiedziałbym, istotna informacja, nawet o 240 dni. Także w tym roku możemy się spodziewać tych obligacji, a nawet i jeszcze w 2020. Nie skreślałbym pod tym kątem 2019, dałbym szansę, myślę, że trzeba się troszkę uzbroić w cierpliwość. Nie podoba mi się podejście do tematu, jeśli chodzi o Amerykańską Komisję Papierów Wartościowych i Giełd, z tej uwagi, że gdyby chcieli zatwierdzić, to by zatwierdzili. Już wielokrotnie przekładali te terminy i do niczego to tak naprawdę nie doprowadziło. Ludzie są zniecierpliwieni, pokazuje to rynek, co się dzieje. Aktualnie mamy małą bessę, paromiliardową, nie jest to duża suma, jeśli chodzi o rynek kryptowalutowy. Aczkolwiek można było zobaczyć, że zszedł nam Bitcoin z ceny z 4000 chyba 80 dolarów. Więc póki co, spoglądając na ten rynek, pomalutku gdzieś tam widzę jakieś odchylenia, odbicia. No i Cardano, które ostatnio szybuje. Zobaczmy zmianę 4,87. Ja byłem zwolennikiem, dalej jestem zwolennikiem Monero. Cardano oczywiście również mi imponuje. Monero miało chyba najwyższą cenę ostatnio 54-55 dolary, ale zauważcie, że te wszystkie wzrosty i spadki, które są coraz mniejsze i doprowadzają do tego, że tak naprawdę z perspektywy czasowej dwumiesięcznej możecie zobaczyć, że teraz ta cena, jeśli chodzi o odbicia, bo wiem, że najniższa cena chyba wynosiła w tym roku, bodajże jeszcze w tym roku 40 chyba 1, no nawet 40 dolarów za Monero. Mogę się mylić, musiałem dokładnie to sprawdzić. A także widzicie, jeśli mamy wzrosty i spadki, jakieś regulacje z powrotem, odreagowanie tego rynku, to jednak ten spadek nie jest taki diametralny, drastyczny jak wcześniej i widać, że jednak sekwencyjnie rośnie nam ten wykres, spada, rośnie, spada, ale pomalutku, pomalutku wzbija się do góry. Z informacji o transakcjach na różne giełdy możecie, jak już wcześniej Wam wspominałem, z Wall Alert sprawdzać sobie na Twitterze co się dzieje, ile pieniędzy dokładnie, jakie transakcje były wykonywane. Czy też nie są też fejkowe to transakcje, ponieważ aktualnie jeśli chodzi o bitcoiny właśnie w rozumieniu o ETF-y, w ETF-y obligacje dla bitcoina, pojawiła się informacja, że bardzo dużo transakcji było po prostu fejkowych na giełdach i paradoksalnie nawet <laughs> rzecz ujmując te fejkowe transakcje mogą się przyczynić do tego, że zostanie pozornie rozpatrzony po prostu wniosek o przyznanie dla bitcoina obligacji. Jest parę projektów, bracia Winklevoss, z tego co wiem, dalej się starają, próbują. Dajmy sobie szansę, dajmy sobie czas, uzbrojmy się, jak mówiłem wcześniej, w cierpliwość i śledźmy to, co się dzieje. Na BitHubie można wyczytać wiele istotnych informacji. Ostatnio chyba z takich aktualnych, jak pamiętam, była informacja, że jeden z bardzo popularnych serwisów oferuje, już Wam przeczytam, oferuje po prostu twórca Twittera, o tak, oferuje pracę dla programistów przy zajmujących się programistów, zresztą możecie poczytać cały artykuł, nie będę Wam tego streszczał. Dla programistów w sprawie kryptowalut po prostu. Dla mnie ten artykuł po prostu mówi tylko to, że jest to dla mnie informacja taka, żeby cenę po prostu podbić. Co to jest? Gościu sobie chce wziąć, stworzyć zespół, który <laughs> po prostu będzie, jednak wam to streszczę, bo inaczej chyba nie zrozumiecie. Moją opinię, tak? Chcę sobie stworzyć zespół, który będzie się zajmował projektami, inwestycjami w kryptowaluty, gdzieś tam stworzyć jakąś bazę osób, która będzie propagowała ten blockchain, tę właśnie formę płatności i szuka tam dwóch chyba czy trzech osób i tyle. No, w sumie ma być chyba sześcioosobowy, bo tam jeszcze technicy, coś tam, coś tam. Także generalnie to jest pierdoła dla mnie, nie wiem w ogóle co to ściema jakaś, pewnie facet zainwestował w kryptowaluty i teraz chce to jakoś ożywić, no bo laicy tak przeczyta taki laik i zobaczy, o kurczę, twórca Twittera, no facet naprawdę bogaty, jeśli Twitter się tym interesuje, no to znaczy, że to jest coś istotnego, uruchamia jakiś projekt kryptowalutowy, kurde, no to trzeba inwestować, no jednak się coś dzieje, tak? I to można powiedzieć, że to będzie coraz częściej pojawiały się takie wiadomości pozytywne, ale to jest taka nagonka, także słuchajcie, no prawda jest taka, że obligacje bardzo wiele by zmieniły i cały czas czekam na decyzję z Bakkt, z platformą Bakkt, bo aktualnie jak sobie wejdę na stronę oficjalną Bakkt, no to nie można sobie, że tak powiem, otworzyć tej platformy. Coś tam jeszcze jest nie tak, jakieś tam problemy mają. Są informacje podawane o partnerstwach, ale niestety ta platforma jeszcze nie ruszyła. Już oczywiście mam wprowadzone swoje dane, zarejestrowałem się Ale czekamy. I chyba będzie na tyle. Słuchajcie, jak się coś zmieni, to napiszę do Was. Tłumaczę sobie różne strony właśnie anglojęzyczne i czytam po prostu o tym, kiedy mogą być te obligacje zatwierdzone, jakie wzmianki. A, zapomniałbym, poczytajcie sobie na coinmarketcal.com po prostu o wydarzeniach halving, podobno gdzieś tam ma być jakieś kryptowaluty jednej, drugiej, trzeciej, czwartej, dziesiątej. Sprawdzajcie sobie te informacje. To nie są potwierdzone dane, lepiej na stronie oficjalnej albo oficjalnym gdzieś tam Twitterze przeczytać niż tutaj, ale to jest, myślę, takie uproszczenie. Wpisujecie sobie frazę keywords i szukacie, co ciekawego może Was spotkać. Być może Ethereum 31 marzec, w kwietniu coś tam słyszałem, że ma być wprowadzone. Podobno w kwietniu Vitalik Buterin mówił o tym, ale czy będzie, to jeszcze... A tutaj, przepraszam, <laughs> źle spojrzałem. Czy to będzie, to jeszcze nie wiem. Także musicie śledzić i uzbroić się naprawdę w cierpliwość. 2019 rok na pewno nie będzie rokiem, jak niektórzy przewidują, olbrzymich spadków. Ja uważam, że to może być rok, który się zaznaczy wzrostami bardziej, powiedziałbym, umiarkowanymi i który może przynieść naprawdę fajne wzrosty, jak przyniósł inwestorom wchodzącym w projekt Binance Coin, o którym Wam mówiłem, na poziomie tam 4-9 dolarów. Więc chyba tyle będzie. Trzymajcie się, do usłyszenia.